Co ty masz na sobie?
Siemanko, to ja Tesco.pl, a czekaj. Po lewej stronie jest Kernishi.pl
Murzyn.
i Pananda.
Ja jestem po lewej.
Nie! No gdzie? Dobra, dobra. To znaczy i Bart jest, dobra. No i tutaj patrzcie naszą gildię. <laughs>
O kurde, kurde! Dobra, kordy. Ej, jak się włącza kordy?
Cicho!
Dobra, już kordy wyłączyłem.
A i tak ty nie nagrywasz, to co za różnica.
Ale chodźcie.
Dobra, ja tylko zdejmę Diamond Sworda. Poczekajcie.
Dobra, ja idę na vibe random szukać tej lawy i obsa. Dobra, panowie?
Okej.
A mieliśmy tylko oprowadzać.
No dobra, ja idę po obsa.
Dobra, to ty nie gadaj jak już nic. Dobra, chodź Kernisz.
Już idę.
Pananda, dobra. Tutaj mamy, o, zombiaczka. Ja, ale ruda.
Tesko, słabo cię słychać. Pewnie na nagraniu też będzie.
Mnie? A teraz lepiej?
No tak ciszę Powiedz coś.
Oui, oui, oui.
Dobra, teraz dobrze.
Okej, tu jak widzicie jest nasz domek.
To jest mój i Tesko, nasza willa, ale jest napisane dom Kernisiego.
No, jest zabawnie śma. To jest dowódca, biurko dowódcy Kernisza i tu są jakieś coś, coś. Dobra, dobra.
Pokaż enchant. Pokaż enchant.
Okej, dobra. A dobrze, że nie mam kordów, bo no dobra. Enchant jest tutaj, na dole, jak się idzie.
Nie, tam nie ma enchantu, tam nie ma enchantu.
Jak nie ma?
Przenieśliśmy.
No kurde! <laughs> Co za...
Wybaczcie Teskowi za jego taką jakby...
Nieumyślne uważanie.
No.
No dobra, okej. Tutaj jest enchanting na 30 level.
Był wtedy... Mogę coś powiedzieć, Tesko?
Widzicie? No, dawaj.
Jesteśmy na serwerze survival.doscraft.eu, a zresztą IP pewnie Tesko da w opisie.
Jak nie zapomnę, bo ja zawsze mówię, że tam w opisie zawsze zapominam, okej. Tu jest dom Dobra, Bartiego i AK, AK, K, K.
To ja zresztą. Patrzcie, kurna, biurko zastępcy AK-127.
Ananda, tepaj.
Już.
No.
A tutaj jego magazyn fajny, biorę od niego wełnę.
<laughs> Kradniesz. Wow, ale i te itemki.
Wszystko z kopalni, bardzo fajnie.
Dobra, idziemy dalej.
Ej.
Ale wy mieliście dirta!
Dobra.
Ej, chodźmy na PvP.
Dobra, okej. To teraz zaprezentujemy wam PvP, PvP, jak to tam?
PvP.
PvP, dobra. Dobra, tylko wezmę lepszy mieczyk i mój łuczek. I idziemy.
Chwila.
Ej, ze dwu na chwilę, ze dwu.
Czekajcie. To jest to i to, okej, dobra. I możemy już iść.
Ananda, jesteś?
Jestem. Chodź na PvP.
Nie no, obsa mieliśmy.
Teraz to nagrywamy, no Barty.
Dobra, jest.
Bardziej.
Ferrari, dobra. Jesteśmy na PvP, widzicie, że to są cztery jakby biomy pustynne.
Zaczekajcie na mnie. Czekajcie chwilę, zademonstruję wam fajną rzecz na PvP. Zaczekajcie chwilę. Gdzie ty jesteś, Tesco?
Na biomie pustynnym chce się uderzyć tą.
Tesco, patrz na mnie.
Auć.
Tesco, patrz na mnie.
Wow, trzy serduszka mi się... No.
Tesco, patrz na mnie. Zademonstruję wam PvP z Tesco.
No fuck, jaki debil. No ja się spalę.
I to było PvP z Tesco.
Debil. Dobra, jeszcze raz teraz ode mnie dostaniesz.
Pananda, widzę cię na Optifine. Tylko że ja mam prot 4 na sobie.
Fajnie.
I tak zginiesz.
Jak?
Marnie zginiesz. Ej, Panada!
Jak?
Ej, no weź, ja mogę być z tobą. Na niego?
A tam ktoś jest? A, Ket.
No, Kernisza zabijemy.
Okej, chwila.
Boisz się, boisz się.
Zostawcie moje prot 4!
<laughs>
Po co je tracisz?
Nie no, fuck, fuck. Jest dobra. Przejąłem drzewo, o fuck, przejąłem dirta. <laughs> Ej, no ja tu nie mam.
No, uważaj, uważaj, Panada, uciekaj, uciekaj. No, prawie byśmy to znaczy trafiłaś.
Po co ci?
Dealer Husqvarna!
Haha, deadno! Dwóch na pro 4 i deadno.
Chodź na parkura, zademonstrujemy parkour.
Okej, dobra, teraz...
Ej, no właśnie, dawno nie byłam.
Dobra, demonstrujemy, ale ten najłatwiejszy.
Powiedzcie, ej, słuchajcie, jak spotkacie XXL XX, to nie odzywajcie się do niego, jak będzie was prosił o byle co.
Bo to jest zwykły debil.
O, właśnie z nami enemy wziął.
O, jest. A widzę. Lek. Serio?
A nie, to nie enemy. Otworzyła się. Patrzcie, patrzcie, zademonstruję wam epic parkour. Cyk, cyk, cyk. Idziemy.
Pokaż swojego skilla.
O! Joj.
Dobra, Tesco, zaczekaj, pokażę mojego super skina, ale zmieniłem tego, co miałem, tego żółwia.
Ale skilla parkurowego pokaż.
Patrz, Tesco. Weź na mnie kamerkę, patrz, patrz, patrz.
No dawaj,
Epicki skin Mr. C.
No, widać.
Jak...
A ja mam fajny skin, poczekaj.
A nie, to już nie doskoczysz teraz.
Kurna!
Musisz po jednego sprincie. Tak.
A mogę perełką?
Tak. Nie.
Okej, i jak widzicie, tu macie to złoto i żelazo i się co 7 dni respi.
Patrz, wpadłem!
Ej, jak tam się doskoczyć? Tam się nie da.
Musisz ze sprinta!
Ze sprinta w dupę ze sprinta.
Tak. A tu jest ten hardcore, to nie.
To...
Trudny to nie.
Hardcora, to jest... A ja spróbuję przejść...
Teraz przejdziemy średni.
Ej, patrz, jestem na... Ej, przeszłeś kiedyś też całego średniego?
Nie, nie próbowałem nawet. Pierwszy raz go widzę.
A ja przechodzę właśnie trudnego i jestem bardzo daleko.
Ja średniego.
Ej, chcecie, słuchajcie, chcecie znać haka na parkour trudny, to tam jest tak, krzesła są, te pierwsze krzesła są, co nie?
No.
To się nachylcie na shifcie i potem kliknijcie Ctrl, jak jesteście nachyleni i i kliknij i siądźcie na to krzesło i będzie dobrze. Mi się tak udało.
No dupa, dobra, koniec. Kończymy odcinek. <laughs>
Czekaj, no to chodź, czekaj. Chodź na
Lepiej było na MSG nagrać.
O, tu, słuchajcie, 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 coś wam jeszcze powiem.
Dobra, następny odcinek nagramy.
Tak ode mnie. Może jak się Tesco zgodzi, to teraz jeszcze jeden odcinek nagramy z MySG.
Może, może.
No właśnie, a ten możesz usunąć.
Nie, tego nie usuniemy, po prostu ten dam jako pierwszy, potem tamten dam.
Dobra. Wyślesz potem, napiszę ci w komentarzu. Dobra, już.
Dobra, dobra, ustawcie się tutaj.
Gdzie ty jesteś?
Tam, gdzie się witaliśmy.
Tesco.
Co?
Rzuciłem ci taką cenną rzecz, która jest potrzebna.
O, jak fajnie, mam chlebek. Czekaj, czekaj.
Ej, patrz! Umiesz tak?
Chlebki. Dobra, kończymy ten odcinek bez panandy, więc żegnamy się.
Zasubskrybujcie mój kanał, choć nic nie będę nagrywał.
No pananda tego parkura się tam nie da doskoczyć
I mój też.
Co zostaw?
do końca.
Nie masz Cukierek jest.
Więc lajkujcie, subskrybujcie. Pa, pa!
Pa, pa, Mr. C.
Cześć.
Pananda?
Co?